Do uczestnictwa w tym programie zainspirowała mnie książka pana profesora Witolda Orłowskiego Świat do poprawki. Cenię pana profesora także z wystąpień publicznych i to dało mi takie poczucie, że nie będzie to stracony czas i rzeczywiście taki nie był. Mieliśmy okazję spotkać się z niesamowitymi wykładowcami, którzy połączyli teorię z praktyką. Ta praktyka mi umożliwiła po prostu korzystanie z, ze wskazówek tego programu praktycznie na co dzień. Także mogę powiedzieć, że przez cały czas korzystania i bycia uczestnikiem tego programu wykorzystywałem wiedzę w swojej firmie. Chciałbym polecić każdemu menadżerowi, liderowi udział w tym programie, bo na pewno się nie zawiedzie.